Witajcie moi drodzy na kanale Wróżka Kalina. Zapraszam serdecznie na czytania prywatne. Poniżej jest link, jak się ze mną skontaktować. Jeżeli Wam się będzie czytanie podobać, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Zaczynamy dzisiaj, rozłożę kartę z wizją na sezon wakacyjny, lipiec. Zobaczymy, co się będzie działo u nas w kraju, w Polsce, jak i za granicą. Także zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączą się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co czeka Polskę i Polaków w lipcu 2021, okres wakacyjny, Polska i świat, lipiec 2021. Niech czary i magia wejdą w karty. Niech otworzą przede mną wrota, wrota do przyszłości. Dobrze, to patrzymy. Niech karty mi powiedzą, co czeka Polskę i świat w lipcu 2021. Co przed nami? Do czego życie nas i los zaprowadzi? Lipiec 2021. Dobrze. Jeszcze tu rozłożę dalej, żeby wizja bardziej była konkretniejsza. Jeszcze tu z boku rozłożę kartę.
Dobrze. No to zaczynamy, moi drodzy. Lipiec zacznie się tak. Widzę wiadomość. Jest to dziwne, ponieważ wiadomość będzie od jakiejś jakby ludzi, grupy ludzi, jakichś hierarchów, którzy rządzą tym światem. I to będzie jakaś wiadomość podana przez jakąś dziewczynę w takim wieku, wiecie, może mieć od 20 do 30, taka jak na tym zdjęciu. Czyli taka młodziutka dosyć. I ona poda jakąś informację od tych hierarchów. To będzie jakiś przekaz. To będzie jakaś, wiecie co, dziwna wiadomość jakiejś pustki. Tutaj jest statek, znowuż transport. Pustka i statek i transport. Tutaj znowu, bo tak, tak jakby ona przekazywała jakąś informację od hierarchów, którą ma na celu nam powiedzieć. Tutaj jest jakiś statek, tak? Czyli tak jakby czekanie na, moim zdaniem, na pomoc. Tutaj jest drugi jakby pułap tego wszystkiego, jakby coś się działo w świecie. Moim zdaniem będą tutaj jakieś... O, co wyszło? Już wiem, co Wam przekazać, bo tak mi naszło natchnienie. Tutaj będzie, moim zdaniem, może być to na wakacjach. Lipiec, sierpień. Jest tutaj wylewanie się, drżenie ziemi, tak jakby wulkan wybuchał.
Jakby erupcja wulkanu i wiele tutaj domostw, tak jakby coś się gotuje pod ziemią, wiecie, coś się gotuje pod ziemią, czyli tak jakby wulkan, tak? I tutaj no ja widzę jakąś erupcję bardzo silną na wakacjach tego wulkanu i tak jakby ludzie się ewakuowali z jakiejś wyspy, z jakiegoś kraju. Może tutaj jest ostrzeżenie, że będzie drżenie ziemi, że będą jakieś transporty, że będą chcieli brać tych ludzi, ale tak jakby do końca nie zdążyli i tutaj jest jakaś ustawa, będzie jakaś pomocna dłoń jakby ewakuowaniu tych osób jeszcze, części osób, ale nie do końca wszyscy zdążą stamtąd jakby uciec. I tutaj no wakacje będą dosyć, powiem Wam, wybuchowo ciekawe, bo no ta wizja na pewno nie jest ani korzystna. Bardziej to jest taka tragiczna moim zdaniem wizja, bo takie rzeczy jakby się działy, to tutaj no naprawdę by było nieciekawie, ale to widać w kartach i mało tego, tu jest jakby, to będzie taki przełom, lipiec, sierpień. Wiecie, że moje wizje albo się o miesiąc przyspieszają, albo opóźniają, bo wizje w kartach i tarocie można określić teoretycznie mniej więcej co do miesięcy, ale ciężko tak dokładnie co do dnia. Dlatego może się poprzesuwać lipiec, sierpień, ale tutaj co jest dziwnego jeszcze? Tu jest właśnie ewakuacja ludzi, transport tych ludzi, co niektórych. Ale tutaj jest też i wciąż jakby wciąż ta sytuacja, co się dzieje, będzie powiązana z tym wulkanem. To jakby będzie dwa w jednym, czyli teraz co się dzieje, nagle coś wybucha, ewakuacja ludzi, Moim zdaniem możemy tutaj nawet być, bo tu wychodzi, ja Wam powiem, tu wychodzi koniec lipca, początek sierpnia. Ja to widzę w kartach i tutaj mało tego, jest za granicą, jest nieciekawie. I tutaj jakby ludzie musieli siedzieć w danych krajach, co niektórzy będą uciekać, a co niektórzy, na przykład tak jak my, możemy siedzieć w domu na wakacjach, ponieważ będzie coś w powietrzu, może przez ten wybuch wulkanu albo przez coś innego, jakby niebezpieczne wychodzenie, ponieważ coś będzie jakby w atmosferze i będzie to jakby takie, no, że może nawet zabić, że tak powiem. I tutaj no ludzie będą naprawdę tym wszystkim przygnębieni, moi drodzy. Większość będzie ze sobą zostawiać naprawdę całe życie i cały swój dorobek. I moim zdaniem będzie połączona akcja teraz, co się dzieje, a nagle z tym wybuchem, to jakby tak odwróci ten wybuch troszeczkę zmianę i bieg wydarzeń na inny. Ludzie się bardziej zaczną tym przejmować, bo to będzie dosyć większy problem niż to, co teraz mamy. No ja tu widzę właśnie wybuch tego, że coś, ziemia drży, jakieś drgania ziemi i moim zdaniem pęknięcia, wylewanie się lawy i wiele osób będzie się bało i będzie jakaś ustawa, jakiś, nie wiem, jakiś dokument, co moim zdaniem jakaś informacja będzie i to będzie przekazane przez jakąś kobietę, bardzo młodziutką, jakąś dziewczynę, czy to o ewakuacji, czy to o tym, co się będzie działo, że coś jest niedobrego. I moim zdaniem tu będzie jakaś właśnie taka umowa, żeby jakiś kraj pomógł właśnie ewakuować tych ludzi. Moim zdaniem będzie to w ogóle co innego. Tu nawet widzicie, no, te karty same za siebie mówią. Ja to widzę jako właśnie erupcję. Ziemia, góra, lawa. No tak, to tutaj taki mam przekaz, także to są bardzo istotne cztery karty. I moim zdaniem też w tym czasie będzie robione jakby coś z pieniędzmi. Znaczy, że Tak jakby płacenie, jeden kraj drugiemu płaci może za różne wydarzenia, co mają nastąpić, albo te i światowe zmiany. Tutaj na pewno to jest jakieś oszustwo na ludziach, na całym świecie. To będzie taki przełom w naszym życiu. Bardzo będzie to ciężki okres do przetrwania tego, bo to będzie coś, co nigdy do tej pory, tak, w naszym pokoleniu tutaj się nie działo, tak? Zawsze normalnie funkcjonowaliśmy, mniej więcej sobie radziliśmy, a tu będą nowe czasy, nowy etap i moim zdaniem trzeba to trochę do tego się przygotować, co może nadejść. Też tutaj jest taki przekaz, że bo to jest tak, przekaz, że jakiś kraj pomaga, tak, wyciąga pomocną dłoń. Możemy to być i też my, Polacy. I w tym wszystkim jakby oni nas prosili, ale jakbyśmy coś do końca, jakiś był przewrót, do końca nie pomogli, bo się nie dało. Tutaj jakiś będzie dziwny manewr z tym dokumentem, z tym pomaganiem innemu krajowi, z ewakuacją. No coś tu będzie tak niedograne, jakby nie wszystko nasze państwo dograło z tą pomocą. I tutaj coś na pewno już jest płacone za to wszystko. No to jest jakieś oszustwo i na pewno wakacje będą takie, że niekoniecznie będziemy podróżować. Bardziej widzę to jako tutaj siedzenie w domu, bo coś może być groźnego w powietrzu. Także może i przez ten wybuch. No i tu widzę zostawienie różnych rzeczy, ludzi.
Tak jakby nie do końca wszyscy zdążyli uciec, coś takiego. No, moi drodzy, no te wakacje będą naprawdę dynamiczne, będzie dużo się działo. I tutaj pamiętajcie, żeby do tego wszystkiego się przygotować, być przygotowanym, nie czekać na ostatnią chwilę. No, będzie zmiana wszystkiego. Także, moi drodzy, no bardziej mi to wskazuje, ja Wam powiem coś niepokojącego, to wakacje właśnie. W którym miesiącu w 2021 roku będzie coś niepokojącego w świecie, wybuch, erupcję wulkanu. Moim zdaniem od czerwca jest już niebezpiecznie do sierpnia. Te 3 miesiące od czerwca do sierpnia będą bardzo niebezpieczne. Będą się różne rzeczy wydarzać. Także moi drodzy, tutaj takie ostrzeżenie. Ostrzeżenie dla Was i tutaj no taka wizja moim zdaniem niezbyt optymistyczna, bo będą na pewno wakacje nam pokażą, wykreują wiele zmian w świecie. Będzie taki przewrót trochę świata i pamiętajcie, że póki jesteśmy, to trzeba sobie zawsze z każdej sytuacji radzić, bo w każdej sytuacji jest wyjście i rozwiązanie. Także tutaj chcę Was trochę podnieść na duchu, że trzeba się zawsze wspierać. Kogo koło siebie macie, wspierajcie się. I tutaj naprawdę nie bądźcie do siebie wrogo nastawieni przez te sytuacje, co się teraz dzieją, że ty taki masz wybór, ja taki. Będzie taki czas, że to wszystko przeminie, a nowe doświadczenia, nowy świat jakby zmieni wiele osób i pokaże, że są cięższe może chwile niż to, co teraz i trzeba być jakby w drużynie, pomagać sobie nawzajem, żeby przetrwać. I pamiętajcie te moje słowa i nie, jak to mówią, nie bądźcie pesymistycznie nastawieni do innych ludzi za ich wybory, bo każdego to jest indywidualne podejście do życia i wybór. Pamiętajcie o tym. Pozdrawiam Was jeszcze raz, buziaczki i do usłyszenia.